Pomiędzy zgromadzonymi ludźmi otóż stanęłam i ja. Zaczęłam wieńszować, ale nie wiem komu. Do was przemawiam swym głosem, o przezacni goście, dla tych młodych państwa Pana Boga proście. Spojrzyjcie, któż stoi po lewej ręce, któż powieńszuje tej młodej panience, której jak róża wianek na głowie zakwita. Kłaniam się państwu młodym i pana młodego witam w żalu i lamenci. Państwo młodzi jesteście zalani łzami, rodzice z was, wraz z wami. Rodzice swą córkę w, w obce ręce dają, jak niegdyś Pan Bóg Ewę Adama w raju. Wyście ją wychowali, jak źrenice wokół, dziś was odstępuje niezbronionym kroku. Panno młoda, gdy spojrzysz na swój wianek w koronie, o mało ci serce nie tonie. Lecz cóż masz czynić? Odwróć żal w stronę ofiaru, bo wianek wie, prędko wiednie od wiatru i słońca, a twój przyjaciel będzie miał, będzie aż do końca. Wychodźcie państwo młodzi prześlicznej powadze, bo czemuście, panno młoda, żal na twoją twarz kładzie. Wychodźcie państwo młodzi, przed, <clears throat> bo czas przed ołtarzem się wstawić. Wychodźcie państwo młodzi do aktu ślubnego, proszę cię muzyku, graj marszu ładnego. Tyle.